Przywitał nas dosyć ciekawy horror ze stajni Twisted two Studio, Dark Fracture. Daj znać, co sądzisz o tej produkcji w komentarzu, a my dzisiaj zastanowimy się i zobaczymy, czy taki sam horror cały czas dzieje się na sektorze gamingu na G P W, a być może dzieje się zupełnie coś innego. Tak więc to wszystko przed nami na naszym dzisiejszym spotkaniu. Aby formalności stało się zadość, zobaczmy na karcie społeczność, co w dniu dzisiejszym zwyciężyło. Bo przypominam, że w każdy poniedziałek startuje ankieta, w której możesz brać aktywny udział i współdecydować o tym, jaki przegląd będziemy sobie na weekendzie właśnie oglądać. Mamy trzysta siedemdziesiąt dziewięć oddanych głosów. Za każdy głos duże dzięki. I jak widzimy, gaming zwycięża wynikiem trzydziestu dwóch procent oddanych głosów. Pozostałe opcje do wyboru to między innymi spółki z M W I G czterdzieści, indeksy z G P W, spółki z WIG Ukrainy, czy też banki. Przypominam, że te wszystkie sektory oglądamy sobie systematycznie na przeglądzie sektorowym, bo tam spotykamy się naj-, najczęściej, tam jest dwadzieścia spotkań w miesiącu, ponad dwieście spółek, które sobie cyklicznie oglądamy. I przypominam, że cały czas z racji piątych urodzin kanału trwa możliwość skorzystania ze zniżek, jakie przygotowałem, w tym również na przegląd sektorowy, bo tam ta zniżka wynosi aż dziewięćdziesiąt złotych, dlatego tam również Cię serdecznie zapraszam. I dodatkowo dzisiaj zobaczymy sobie tylko kilka spółek, które przygotowałem na nasze dzisiejsze spotkanie otwarte na YouTubie, tak jak zawsze, ale oczywiście przypominam również, że w pozostałe walory będzie ich łącznie, tymi, które teraz oglądamy, dwadzieścia sześć, już są na pewno dostępne właśnie na przeglądzie sektorowym. I rozpocznijmy od podstaw, czyli zobaczmy przede wszystkim, co wchodzi w skład aktualny indeksu W I G Games, tak żebyś miał tutaj również pogląd, na co warto zwracać uwagę, jeżeli chodzi o indeks główny. I widzimy, że jest to pięć spółek, jest to Eleven bit, C D Projekt, C A Games, Huuuge oraz T S Games. Już sobie na szaro tutaj zaznaczyłem spółki, które dzisiaj zobaczymy właśnie z tego indeksu, gdyż zawsze na naszym otwartym spotkaniu mieszam tymi spółkami. Tak więc ostatnio oglądaliśmy Eleven bit i C D Projekt, to teraz czas na C A Games oraz oczywiście Huuuge. I widzimy, że cały czas król jest tylko jeden w polskim gamingu, jest to oczywiście C D Projekt. No być może Techland kiedyś zadebiutuje, no to zobaczymy tutaj wtedy jakieś starcie gigantów. Na razie jeszcze nie mamy tej spółki na warszawskim parkiecie, tak więc obserwujemy to, co tutaj w tym momencie mamy. I jak widzimy, ten udział C D Projektu, jak również udział w obrotach jest po prostu Niesamowity starcie z tymi pozostałymi spółkami. Tak więc o tym na pewno warto pamiętać. Następny element, który warto zwrócić uwagę, to przede wszystkim co się dzieje na poszczególnych sesjach, bo jak oglądasz moje podsumowania sesji dziennej, no to zdajemy sobie z tego sprawę, jak gaming pracuje dla nas. No to popatrzmy, jak to wyglądało w piątkowej sesji, bo tutaj widzimy, że E C Games dał zarobić najwięcej swoim inwestorom, bo ponad piętnaście procent i chyba z tego co pamiętam również dzisiaj mamy E C Games na radarze. Jeżeli chodzi o Krabater, to mam tutaj dziesięć procent, Drageus dziesięć procent, Call to Play siedem osiemdziesiąt siedem, B T C Studio siedem czterdzieści dwa, Allianz pięć osiemdziesiąt jeden, Neurone pięć siedemdziesiąt jeden, no i dalej tylko Ci przewinę, żebyś mógł zobaczyć, co się dzieje, bo tych spółek przypominam, że w tym zestawieniu mamy ponad osiemdziesiąt i to jeszcze nie wszystkie, które w tym roku oczywiście będą w tym zestawieniu się znajdować, gdyż jeszcze sporo spółek czeka na debiut właśnie na G P W w tym roku, tak więc ta lista będzie nam tutaj cały czas dosyć mocno przyrastać. Być może, kto wie, może nawet dobijemy do setki na koniec tego roku, to dopiero będzie liczny sektor. Jeżeli chodzi o największe zejścia korekcyjne na piątkowej sesji, no to ostatnia gwiazda tych spektakularnych wystrzałów, Farm pięćdziesiąt jeden, kontynuuje swoje zejścia. Widzimy, że siedem procent w dół na piątkowej sesji, Carbon siódemeczkę, Atomic Jelly prawie piąteczkę, Redzik cztery pięćdziesiąt osiem, Tibul cztery pięćdziesiąt dwa, Play to Chill cztery dwadzieścia cztery czy P B Games trzy czterdzieści pięć. To są te największe spadki na piątkowej akurat sesji. Jak widzimy, troszkę ich było, nie było jakiejś gwałtowności. Jeżeli chodzi o obroty, to tutaj największe obroty oczywiście nam generuje C D Projekt, który cały czas, przypominam, na naszych podsumowaniach codziennych pokazuje również rejestr krótkiej sprzedaży, jest utrzymywany na tych shortach, bez zmian. Tutaj obrót wynosił aż osiemdziesiąt sześć procent, a C D Projekt sam stracił jeden przecinek sześćdziesiąt sześć setnych procent. Jeżeli chodzi o T S Games, tutaj mamy pięć dziewięćset na obrocie, Farm pięćdziesiąt jeden dwa osiemset, dwa siedemset, eleven bit, C Games dwa sto, dwa, trzy, bańkę dwieście na Huge. Jeżeli chodzi o sam indeks, to stracił on siedemdziesiąt sześć setnych, osiemnaście tysięcy czterysta dziesięć punktów to był kurs. I popatrzmy jeszcze na cenę za jedną akcję. Popatrzmy, tutaj najwięcej trzeba zapłacić w przypadku Creepy Jar, bo aż siedemset złotych kosztuje jedna akcja, eleven bit pięćset dwadzieścia, Playway trzysta pięćdziesiąt, T S Games dwieście dziewiętnaście czy C D Projekt sto siedemdziesiąt. Jak widzimy, ten rozstrzał, rozpiętość cenowa jest niesamowita. Od tych spółek po kilkaset złotych za akcję do dosłownie spółek groszowych. Tak więc najmniej trzeba zapłacić za jedną akcję N G Games ponad dwanaście groszy, D T X niecałe dwadzieścia, I N T M dwadzieścia jeden, Pixel Crow dwadzieścia osiem i tak to właśnie wygląda. Tak więc dla każdego coś miłego na pewno dla gamingu się znajdzie. No i zobaczymy, jak będzie się prezentować na poszczególnych spółkach, które dzisiaj przygotowałem na wykresach, ale zanim przejdę do wykresów, jeszcze przypomnijmy oczywiście o tym, jak wyglądają przede wszystkim premiery, bo dzisiaj będziemy również między innymi oglądać na wykresie Redzika. Tak więc widzimy w tym momencie, że ta premiera już miała miejsce. No to chyba każdy zna taktykę rozgrywania spółek gamingowych, przynajmniej w obecnym czasie, kiedy mamy negatywny sentyment na gamingu, jeżeli chodzi o naszą giełdę, no to wiemy, że gramy pod premierę, a potem no, Ktoś, kto nie wie, to proszę się nie spodziewać, że będzie jakiś zrzut. No ale zobacz, zobaczymy, jak to wyszło na Redziku, tak więc to już jest za nami. To, co oczywiście pamiętałem, szczególnie na Drago, bo to mnie interesuje, bo tutaj mamy najwięcej projekt, produkcji, na które czekamy. Więc jeżeli będą jakieś konkretne daty i zapowiedzi, a potem oczywiście jakieś wyniki i przyjęcia, odbiór przez graczy, no to wiadomo, że to będzie dosyć mocno wstrząsać rynkami, jeżeli chodzi właśnie o tą spółkę. Tak więc to, co pamiętałem, tutaj naniosłem. Jak masz jeszcze jakieś inne produkcje, na które czekamy, inne spółki, to podrzuć mi to w komentarzu, tą listę będę tutaj nanosił, tak żeby była ona ogólnodostępna dla wszystkich i będę ją pokazywał, jeżeli będziemy się spotykać i oczywiście gaming tutaj systematycznie oglądać. Tak więc ostatnio nawet dopisałem Star Wars czy też Creepy Jar, bo też gdzieś mi wpadły w oczy te informacje, tak więc jak masz jakieś produkcje, to zachęcam do tego, żeby to podawać i też będę to oczywiście tutaj wyświetlał. Jeżeli chodzi o listę debiutantów, bo wyniki portfela zobaczymy sobie na końcu tego całościowego, to w tym roku Hydra i Road debiutowało, w tym tygodniu Hydra trzynaście procent na plusie, Road minus osiem procent, od początku, od debiutu mamy piętnaście procent na minusie na Hydrze i Road cztery i pół procent, tak więc i tak i tak widzimy, że wyniki raczej nas tutaj nie rozpieszczają, jeżeli chodzi o te właśnie spółki. I w tym momencie przejdźmy już sobie do tego indeksu. Zobaczmy, gdzie tak naprawdę ten gaming przez pryzmat tych topowych spółek w tym momencie plasuje się właśnie na tym indeksie. W tle oczywiście widzimy trend spadkowy, jaki obserwujemy. Przypominam, że oglądamy również interwał tygodniowy i pamiętaj, że to, co widzisz, jest moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem. Nie sugeruj się tym, dokonaj własnej oceny sytuacji i własnej analizy. I zerknijmy, tutaj jeżeli chodzi o V-Games, w tym trendzie spadkowym, tutaj znaleźliśmy się poziom wsparcia właśnie na tej sekwencji, którą kiedyś, kiedyś już zaznaczałem. Widzimy, że na tym krachu, który się wywołał, to był oczywiście początek wojny na Ukrainie i pamiętajmy, że te wszystkie informacje, które, których jeszcze nie znamy, a które będą w przyszłości napływać na rynek, szczególnie te niespodziewane, one będą dosyć mocno wstrząsać tymi rynkami. Tak więc pamiętajmy, że ta wojna cały czas tam trwa. Jeżeli ona będzie również postępować, będzie coraz bardziej brutalna, jakieś niespodziewane sytuacje będą z tym związane, jeżeli Chiny na przykład będą chciały coś zrobić negatywnego pod tym kątem, no to wiadomo, że to będzie dobitnie straszyć nasze G P W. Tak więc jeżeli ktoś myśli, że już koniec tego strachu i tylko i wyłącznie będą wzrosty, no to właśnie, pytanie, czy rzeczywiście tak będzie. Wojny też nikt nie zakładał, pomimo tego, że Putin stał u granicy. Tak więc tutaj na pewno warto się gdzieś nad tym zastanowić, jak i również cały czas mieć gdzieś to z tyłu głowy, że na takie niespodziewane informacje, które będą napływać na rynek, no trzeba być niestety przygotowanym. Nasza strategia też to powinna uwzględniać. Tak więc widzimy, że uszanowali poziom wsparcia, można powiedzieć, tego dołku, który w tym momencie się znajduje V-Games i mamy pierwszy ruch powrotny. Oczywiście on jest, jak dla mnie przynajmniej, wykonywany pod połówkę. Połówka już jest takim naturalnym oporem, który powinien być hamować V-Games przed dalszymi wzrostami. Jeżeli nie będzie paliwa na tych topowych spółkach, które ważą w tym indeksie najwięcej, to raczej nie przeatakujemy tego poziomu kluczowego oporu. To jest bardzo ważna strefa, którą kiedyś zaznaczyłem. To była strefa, która tutaj chroniła V-Games przez parę miesięcy i nie byli w stanie tego rozjechać, tak więc dopiero na fali strachu widzieliśmy to wyłamanie. Tak więc te okolice właśnie dwudziestu tysięcy punktów będą bardzo ważną strefą do tego, żeby rozjechać i ewentualnie pokazać nam siłę na V-Games. No i wtedy może być ciekawie, no ale do tego potrzebujemy na przykład króla, żeby nam pokazał dosyć dużą siłę. Na razie o tym mowy być nie może. Pierwszą spółką, którą oczywiście sobie zobaczymy, pozostałe te wszystkie, to jest łącznie, jak przypominam, ponad łącznie dwadzieścia sześć walorów, które tutaj mam na tej liście. To wszystko już jest dostępne na przeglądzie sektorowym, a my dzisiaj rozpoczniemy sobie od Redzika, wspomnianego wcześniej, tak więc widzimy piękne rozegranie tego pod premierę, no ale potem już zaczęli to cashować dosyć szybko, jakby nie było. Tak więc szybko zaczęli uciekać, niecierpliwiąc się, ewentualnie jakby coś negatywnego zaczęło się dziać, że nie zdążą ucieknąć, tak więc ci wszyscy, którzy zapali się na te wzrosty i cokolwiek tego zysku dla siebie zabrali, to oczywiście duże gratulacje, no ale potem wracamy do domu i tak i tak jeszcze dopalone ta sytuacja z strachem i krachem, który miał miejsce na G P W, spowodowała, że Redzik i tak i tak stoczył się nisko, tak więc widzimy, że klasyka, można powiedzieć, rozegrania, dlatego tak istotne jest to, żebyśmy wiedzieli przede wszystkim, na co czekamy. Tak więc na przykład na Drago ja wiem, na co czekam, tak więc to mnie interesuje i te produkcje już są zapowiedziane i na to czekamy, bo jak widzimy, jest tego całkiem sporo. Drago ma rekordowe wyniki, czyli być może kiedyś, kto wie, może coś ciekawego na Drago jeszcze zobaczymy. Tak więc na pewno warto to śledzić, warto śledzić, jeżeli masz upatrzoną spółkę, co ona tak naprawdę zapowiada, czy ma jakieś produkcje, czy na coś w ogóle tam czekamy, na nic nie czekamy, jakie są wyniki, bądź jakie wyniki możemy również się ich spodziewać w przyszłości. Tak więc to są istotne elementy, na które na pewno warto zwracać uwagę. No i Redzik, jak widzimy w tym momencie, po tym zejściu dosyć mocnej wyprzedaży, która miała miejsce i dopaleniu wręcz tych spadków w ostatnim tygodniu, mamy przepiękny ruch powrotny wykonany, popatrzmy, idealnie gdzie? Idealnie w strefę. Dlaczego ta strefa jest taka istotna? Bo jest oczywiście punktem w tym momencie oporu, a wcześniej wsparcia tego szerokiego range'a, który tutaj był rozgrywany przez rynek. Tak więc jest to istotny poziom, że teraz jeżeli Redzik by się zamknął powyżej złoty pięćdziesiąt, no to wiadomo, łapiemy sobie oddech i wracamy do starego range'a, tak więc gramy od bandy do bandy. Jeżeli będą retestować, to potwierdzam, że nie tam podażą, to lecimy na półeczkę i tutaj oczywiście uderzamy z powrotem w tą bandę i raczej więcej bym nic tutaj w tym momencie nie obserwował, no chyba że pójdą jakieś spektakularne doniesienia, że produkcja została świetnie przyjęta, niesamowite zyski będą z tego tytułu płynąć, bo to, to wiadomo, że też wpływa dosyć istotnie na inwestorów pod kątem rozgrywek tego typu spółek na rynku. Zatem jeżeli będziemy odpadać, to przypominam, że znajdujemy się na bardzo istotnej, blisko istotnej strefie wsparcia. To jest to złote osiemdziesiąt groszy, to jest ten istotna strefa, która absolutnie nie powinna pękać, gdyż jeżeli to pęknie, to będzie to dramat i pogrom na Redziku, gdyż wiadomo, że z tych poziomów, pomimo tego, że można powiedzieć, że są niskie, złoty pięćdziesiąt, złoty dwadzieścia pięć za akcję, no to i tak i tak jest gdzie spadać. I to jest istotny poziom wsparcia, który nie powinien być tutaj przełamywany, wolumen podłączę, żeby nie był przełamywany pod kątem właśnie rozgrywek na Redziku. Tak więc gramy teraz o to, żeby ewentualnie, jeżeli nie będą chcieli kisić się bokiem, a wiemy, że oni historycznie lubili to robić, no to musimy się zamknąć dla punktu równowagi powyżej złoty pięćdziesiąt, jeżeli w ogóle będą w stanie w obecnej sytuacji na rynku to właśnie zrobić. Creepy Jar. Creepy Jar chyba doskonale wszystkim znana spółka, najdroższa spółka pod względem oczywiście ceny za akcję na G P W. Widzimy, że idealnie, popatrzmy, pomimo tego krachu, który miał miejsce na rynku, czy oni nas tutaj zaskoczyli? No z tego co widzimy, nie. Idealnie uderzyli w poziom wsparcia. Popatrzmy, to jest poziom wsparcia, który pilnuje tutaj tę spółkę od paru miesięcy, natomiast to nie są przelewki, to jest bardzo istotny poziom. I pomimo wszystko ten kapitał, który siedzi na tej spółce, przecież oni spokojnie, jakby chcieli sypać tymi akcjami, to by zasypali tą spółkę, ale jak widzimy, nie zrobili tego. Czyli to jest bardzo istotny poziom, ale z drugiej strony to o czym nam może to mówić, że jeżeli by rzeczywiście doszło do przełamania tego poziomu wsparcia, który jest z nami od paru miesięcy, no to znaczy, że ten kapitał zaczyna być albo niecierpliwy, Zaczyna się czegoś bać, być może czegoś, o czym jeszcze nie wiemy i to może powodować osuwające się spadki na Creepy Jar. Tak więc na to na pewno warto zwracać uwagę. Na razie o tym mowy być nie może. Szanujemy poziom wsparcia, pilnujemy go. Nic tutaj, było tylko nadbicie cieniem, cienie dla mnie nic nie, nie pokazują, ma być zamknięcie całym korpusem, całym ciałem świecy powyżej danej strefy, danego poziomu. Tak więc widzimy, że ta strefa została wolumenem wybroniona. Zamykamy się, gramy o połówkę oczywiście w reteście w tym range'u do, do siedemset dziewięćdziesiąt, a górne ograniczenie range'a znajduje się na tej strefie niezmiennie, od miesięcy. To są te same strefy, tak więc widzimy, że gramy od bandy do bandy typowo. Tak więc dopóki nie będzie jakiegoś szaleństwa i hype'u na Creepy Jar, czy też ogólnie na gaming, no to raczej nie ma szans na to, że nawet jeżeli dograją tą strefę tutaj, to zobaczymy coś więcej. Tak dla mnie przynajmniej bardzo mało prawdopodobne. Tak więc najbardziej pozytywna informacja dla nas, płynąca z tego, co obserwujemy na tym wykresie Creepy Jar, to przede wszystkim uszanowanie tego wielomiesięcznego poziomu wsparcia. Kolejna spółka to jest właśnie E C Games, który wspominałem ostatnio, który tak zaskoczył spektakularnym wybiciem, widzieliśmy to na piątkowej sesji. I jak widzimy, ten poziom wsparcia też został tutaj uszanowany. Tutaj mamy tą złotówkę psychologiczną, ja ją zaznaczyłem, każdy wie, o co chodzi. Złotówka jest tutaj istotna pod kątem tego, żeby ją obserwować. To jest istotny poziom pod obserwację. Doszli praktycznie blisko półeczki tego poziomu na zejściu, ale potem było piękne wyciągnięcie, swingowy atak, jak widzimy. I tak więc jesteśmy już powyżej połówki i atakujemy co? Atakujemy oczywiście strefę oporu teraz, bo to było kiedyś fajne wsparcie, które też przez kilka tygodni było w stanie uszanować nam poziom na E C Games, ale teraz jest to już oczywiście poziom oporu. Tak więc dopóki ten opór, który tutaj wcześniej był wsparciem, nie zostanie rozjechany, nie potwierdzą tutaj siły, retestując tego poziomu od góry, żeby sprawdzić, czy nie ma tam podaży, to nie zobaczymy ataku na złoty siedemdziesiąt czy też dwa złote, bo to jest wypełnienie całej tej struktury w szerokim range'u starym. A więc jak dla mnie, jeżeli E C Games tutaj będzie ewentualnie próbowało podejść, ale odpadnie bez zamknięcia się powyżej tego pułapu, no to gramy tutaj już sekwencję niżej w takim układzie range'owym, a oczywiście spadek i zamknięcie się poniżej złoty dwadzieścia będzie znów nam tutaj dawać szansę obserwacji tego, że będą lecieć na półeczkę z celem oczywiście okolic złotówki. Tak więc sytuacja na E C Games również dosyć ciekawa. Pierwsze ruchy powrotne, pamiętajmy, układ jest cały czas negatywny, trend jest spadkowy, tutaj nic pozytywnego pod względem układu, przynajmniej jak dla mnie, się nie dzieje. Kolejna spółka, myślę, że doskonale wszystkim znana, to jest oczywiście Movie Games. Movie Games, popatrzmy. Cóż tutaj ciekawego oni wyprawiają? Raz, że układ też jest negatywny w trendzie spadkowym, to wszyscy o tym wiemy, ale mamy idealne uszanowanie poziomu wsparcia. Popatrzmy, to był ten krach, wojna się rozpoczęła, tutaj mamy zejście, ale nie byli w stanie już tego pogłębić. Zatrzymali i uszanowali się na tym poziomie wsparcia. On jest z nami od bardzo, bardzo dawna, ten poziom wsparcia, więc widzimy, że on jest przez rynek w tym momencie szanowany i dopóki nie pęknie, no to nie będzie tego, tej wylewającej się podaży na rynek i pogłębienia tego coraz niższych poziomów i strachu, który będziemy obserwować na Movie Games. Na razie szanujemy już czwarty tydzień, można powiedzieć, z rzędu te poziomy po tym nadbiciu pierwszym krachowym, czyli teraz jeżeli Movie Games będzie chciał odreagowywać, no to wiadomo, że muszą dotknąć tej czterdziestki. A więc jeszcze mamy, my jesteśmy na połówce pomiędzy poziomami trzydzieści a czterdzieści, tak więc muszą domknąć tą czterdziestkę i jeżeli ten opór, który się znajduje teraz na tym psychologicznym poziomie, pęknie, to zjadą go, no to wiadomo, że gramy o retest potwierdzający, że nie na tą podaży i lecimy na półeczkę. Jak ta półeczka pęknie, no to gramy o pięćdziesiąt pięć i tyle.
Nic więcej jak dla mnie tutaj się nie wydarzy, bez żadnych spektakularnych doniesień ze spółki, które zawsze się mogą pojawić. Wiadomo, że na to zawsze musimy być przygotowani. A jak dla mnie to jest wypełnienie całej tej struktury i tutaj więcej bym się nie spodziewał, jest to bardzo silny opór wynikający z tego, że oni kiedyś już tutaj przez parę miesięcy pilnowali tej strefy jako poziom wsparcia. Więc tutaj nie spodziewałbym się nic więcej na tej spółce. I przejdźmy teraz już do spółek, które nam współtworzą W I G Games. Zacznijmy od Huuuge. Huuuge ostatnio zmienił, tutaj już nie ma tego symbolu z tyłu, jest teraz Huuuge jako Huuuge. Więc tylko pokażę te symbole, zaraz przejdę na TradingView, żebyśmy to sobie zobaczyli ten dodatkowy tydzień, bo mamy delikatne odreagowanie, ale jak widzimy tutaj po tym zejściu, bo Huuuge odpadł pod piętnaście złotych, no to widzimy, że to jest bardzo istotny poziom wsparcia, czyli jeżeli jakieś niespodziewane newsy będą napływać na rynek, rynek się będzie wystraszy, będzie się bał, będzie wystraszony, będzie jakiś mini krach podobnie, ponownie na spół, na tej, na w ogóle na rynku, no to wiem, że nie powinniśmy spadać poniżej piętnastki, piętnastki. piętnastka może być cały czas w teście. Układ jest negatywny, ten jest spadkowy na Huuuge, nic tutaj ciekawego pod tym kątem się nie dzieje. Mamy szero, mamy range, który tutaj się nam utworzył, a więc gramy teraz od bandy do bandy, czyli cel jest półeczka z dwudziestką trójką. No i pokażmy ten tydzień, jak to wygląda, bo tutaj oczywiście aktualizacja y, musi mieć miejsce, więc przejdę sobie na TradingView i tutaj mamy Huuuge. Naniosłem te poziomy. Tak więc widzimy, że ten wykres wygląda troszkę no, podobnie, jeżeli chodzi o to, co na poprzednim platformie widzieliśmy. I teraz ten ruch powrotny zaczął się wykonywać. Oczywiście połówka w tle, ona już zaczęła tutaj być testowana, ten reteścik miał miejsce. Jeżeli ta połówka pęknie, no tak dla mnie bez problemu właśnie dogram ten wcześniejszy poziom wsparcia, czyli teraz już oporu, czyli okolice dwadzieścia trzy złote w reteście. Tak więc to będzie istotny poziom pod kątem obserwacji. Tak więc ten pierwszy ruch został tutaj rozegrany i wykonany, no ale wiadomo, że potem opór będzie istotny pod kątem ewentualnie pokazania nam, czy Huuuge ma apetyt na coś więcej, czy niestety nie. Odpadniemy tutaj z kretesem, bo ten opór będzie zbyt silny. Bez spektakularnych wolumenów, które tutaj popatrzmy, nie widzimy. No nie ma tutaj wolumenów, nie ma tutaj kapitału, który chciałby się zaangażować w tym momencie w to, żeby rozgrywać Huuuge. Więc raczej nie zobaczymy żadnego szaleństwa, chyba że spółka nas czymś po prostu zaskoczy. No i oczywiście na deserek mamy C A Games. C A Games, który, gdzie doskonale wiemy, o co gramy. Tutaj wszyscy powinniśmy być przygotowani o tej spółce, mówiłem już tak dużo, że każdy powinien wiedzieć, jakie poziomy powinien obserwować i jak widzimy, te poziomy jak najbardziej zadziałały dla nas wszystkich. Tak więc widzimy, że po tym strachu i krachu, który się wywołał na rynku, oni wybrali automatycznie to. Automatycznie to wybrali i cały czas, popatrzmy, szanując tą strefę, którą kiedyś parę miesięcy temu zaznaczyłem dla nas. Widzimy, że te poziomy są tutaj idealnie pilnowane. Ta strefa jest idealnie pilnowana, przedłużam ją teraz. I popatrzmy. Co robią? Rozegrali to przepięknie. Wybrali, zebrali wszystko, co można było. Nie ma strachu, no to gramy starą grę. A skoro nie ma strachu, to gramy grę o to, żeby ewentualnie dojść podobnie retestem jeden siedem, dojść do górnych ograniczeń. Tutaj pamiętamy, że na C A Games jest przepotężna podaż. Ona się uaktywnia najbardziej, gdy tylko już wkraczamy w ten poziom jest złoto osiemdziesiąt, dwa dwadzieścia, z tego co pamiętam, ona siedzi, ta całkowita podaż. I pomimo tego, że wiemy, na co czekamy w przypadku C A Games, jakie produkcje są zapowiedziane, może ktoś oczywiście podrzucić. Jak zna już jakieś konkretne daty, to naniesiemy na tą naszą listę.
E, i będziemy to oczywiście monitorować, tak więc stąd mamy takie rozgrywki na C E Games i każdy spadek, jak dla mnie, na C E Games, nawet poniżej to złoty czterdzieści czy złoty dwadzieścia, czy też jakbyśmy, nie wiem, jakiś mega krach był na rynku i na przykład C E Games uderzył w złotówkę, no to dopóki nie mamy tych premier, e, i one nie ujrzą światła dziennego, no to są bardzo atrakcyjne poziomy do obserwacji, jak dla mnie na C E Games, e, pod kątem ewentualnych odreagowań. Tak więc no wiemy tutaj, o co gramy w przypadku tej spółki, pomimo tego, że wiemy też, że na więcej raczej się nie będziemy spodziewać, dopóki oczywiście nie ujrzą światła tej produkcji, nie zostaną one dobrze przyjęte przez rynek i też nie przyniosą sporo kasy spółce, żeby w ogóle rozjechać tą podaż. Więc no, o tym też należy pamiętać, o to, o co toczy się gra, ale jakby nie było, nawet w tym układzie szerokiego range'a, jeżeli ktoś gra od bandy do bandy, to i tak i tak są tłuste procenty do tego, żeby na szybko zabrać się z rynku. Tak więc jeżeli ktoś rozegrał właśnie tą strukturę, to duże gratulacje, bo już i tak i tak jest na sporym plusie. E, I pozostałe spółki, przypominam, są na przeglądzie sektorowym już na pewno dostępne. My przejdziemy teraz do podsumowania portfela. Przypominam również, że trwają, mm, cały czas, e, świętowanie piątych urodzin, e, kanału i z tego tytułu możesz dołączyć do nas do przeglądu sektorowego. dziewięćdziesiąt złotych, e, jest obniżki, jeżeli chodzi o cenę, e, tutaj wyjściową właśnie w przypadku przeglądu sektorowego. A ja przechodzę w tym momencie na wyniki portfela. Jeżeli chodzi o to, co w tym momencie obserwujemy na liście całościowej, która nam zbiera te osiemdziesiąt jeden spółek, przybliżę może troszkę. Ok. I zobaczmy, co tutaj się wydarzyło w tym tygodniu. Zawsze popatrzmy, jak, no nie zawsze oglądamy akurat co tydzień na YouTubie, e, podsumowania, e, ale jeżeli chodzi o takie tygodniowe podsumowania portfelowe, to mamy takie wystrzały kilkunasto, kilkudziesięcioprocentowe, ale na tle osiemdziesięciu jeden spółek to są pojedyncze wystrzały pojedynczych spółek. Czyli ewidentnie trzeba wiedzieć, pod co toczy się gra, albo to jest czysty hype, albo pod coś toczy się gra, bo na przykład produkcja będzie już niedługo wychodzić, tak więc w przypadku na przykład Iron Wolf, jeżeli wiesz, to, na co czekamy, no to możesz podrzuć w komentarzu, na jaką premierę, bo być może właśnie po to, o to toczy się gra, skoro wzrost wynosi aż pięćdziesiąt cztery procent, no bo raczej bez żadnych newsów ze środka firmy ten wzrost, no pod co miałby się wykonać. Tak więc jak widzimy, takie jazdy pojedynczych spółek mają miejsce, ale ogólnie, patrząc przez pryzmat portfelowy, aż tak pozytywnie już nie jest. No i widzimy, że perełką w tym tygodniu okazał się właśnie Iron Wolf. Tutaj mamy wzrost aż pięćdziesiąt cztery procent. Megapixel bardzo ładnie odreagował dwadzieścia cztery procent, Pixel Crow dwadzieścia dwa procent, The Distance siedemnaście, szesnaście Drageus, Game Dust dwanaście, jedenaście Polyslash, również powyżej jedenastu mamy E C Games, D T X czy też Bloober. Tak więc widzimy, że dwucyfrowych wzrostów na osiemdziesiąt jeden spółek w tym tygodniu było tylko dziesięć, ale na plusie też mamy kilka spółek, jak widzimy, dosyć ciekawych. Tak więc nawet król C D Projekt dał zarobić w tym tygodniu cztery procent, tak jak widzimy, no ale również spółek, które traciły, nie brakowało. Popatrzmy. Jeżeli chodzi o największe spadki, to oczywiście król ostatnich wzrostów, czyli Farm pięćdziesiąt jeden, była pionowa rakieta do góry, przepięknie zresztą rozegrana na V I P-ie, o tym rozmawialiśmy i na V I P-ie to oczywiście rozgrywaliśmy, to było nawet prawie niecałe sto procent chyba zysku tydzień, z tego co pamiętam.
Tak więc rewelacyjnie to wyszło. Fun pięćdziesiąt jeden dziewiętnaście i pół procent na minusie teraz, Allianz siedemnaście czterdzieści trzy, Punk Pirate jedenaście sześćdziesiąt, Moonlight osiem trzydzieści trzy, B K D Games sześć dwadzieścia dziewięć. To są te największe spadki w tym tygodniu. Jakiegoś szaleństwa tutaj spadkowego nie ma, ale pamiętajmy, że gaming tak czy siak w większości przypadków szoruje po dnie. A więc tutaj ogólnie patrząc na ten rynek, bez pozytywnego sentymentu ogólnego na rynku, no nie ma co liczyć na to, że cokolwiek byśmy nie wzięli losowo, to że da szansę zarobić. No aż taki, taki pozytywnego nastroju na gamingu jeszcze przynajmniej nie ma. W ujęciu portfelowym ten tydzień wyszedł na plus trzy procent, tak więc o tym oczywiście wiemy. No i popatrzmy od początku roku, jak to wygląda. I od początku roku najwięcej dała zarobić w tym momencie oczywiście Nubs czterdzieści osiem procent, Pixel Crow dwadzieścia sześć procent, Sonka piętnaście procent, czternaście procent Shockwork, potem powyżej jeszcze dziesięciu mamy P C F, Gaming Factory, Asmodee, True Games i tyle. Na osiemdziesiąt jeden spółek od początku roku z dwucyfrowym, e, stopą zwrotu może się pochwalić tylko osiem. Potem popatrzmy, kolejna, kolejna jedenastka dochodzi do dodatnich wyników, czyli na osiemdziesiąt jeden spółek tylko dziewiętnaście jest z wynikiem dodatnim. Wszystkie inne są z wynikiem ujemnym. To jest oczywiście ciekawe. Popatrzmy, takie mamy oczywiście tutaj spadki. Nawet F A R, pomimo tego wybicia, i tak i tak w ujęciu rocznym, portfelowym jest na minus jeden i cztery dziesiąte procent. Jeżeli chodzi o największe spadki, to tutaj widzimy, że Moonlight zleciał potężnie po pięćdziesiąt dwa procent w dół. Potem Polyslash czterdzieści procent w dół zleciał, trzydzieści osiem procent Skin, Skin Wallet, T S Games trzydzieści siedem procent, T S Games, taka ważna spółka, Incuvo trzydzieści cztery procent. I popatrzmy, poniżej trzydziestu jeszcze mamy na przykład Juju, Atomic Jelly, Sherry, Movie Games, czy też na przykład Movie Games V R. Więc widzimy, że tych spadków dwucyfrowych nie brakuje, pomimo tego, że dosłownie mamy niecałe, niecałe cztery miesiące dopiero, e, roku. I w ujęciu portfelowym i tak i tak wynik może nie jest rekordowy, bo mieliśmy głębsze spadki, ale i tak i tak wynik jest ujemny minus dziesięć przecinek trzydzieści dziewięć setnych procent. Tak więc wygląda to całkiem, całkiem ciekawie. Daj znać w komentarzu, na jakie produkcje Ty czekasz, pod co toczy się ewentualna gra, jakie spółki warto według Ciebie obserwować, jaki trailer byś chciał zobaczyć na przykład na początku naszego kolejnego spotkania. Tak więc to wszystko podrzuć mi w komentarzu i oczywiście zapraszam Cię na kontynuację na przeglądzie sektorowym. Trzymam kciuki za wyniki, pozdrawiam serdecznie i zapraszam oczywiście w poniedziałek do aktywnego udziału w naszych ankietach. Na razie, hej.